Witam i o zdrowie pytam. Otwieramy czwórkę. Mam na imię Oskar. Dobra, to otwieramy. Tak, otwieramy czwórkę. Tutaj jest właśnie. Smok wam pokazał. I teraz otwieramy. O, jakoś tak dziwnie się otwiera, czy jakby znowu tak jak w trójce. O, proszę. Mamy jakieś, jakieś stojaczko na kryształ. Jakaś księga. O, tu już widać taką, o, klejnocik. Widać tu jakąś książkę. To otwieramy. Mamy już otwarte. Tutaj mamy jakiś klejnocik. Tutaj jakąś Biblię. Jakieś po angielsku. Chyba. To się właśnie prezentuje. A tutaj? A, księga jak księga, nie? Dobra, bierzemy na stojaczek rzeczy. O, mamy złożone. To teraz składamy Biblię. Może z wami złożę. Ło, ten klejnocik niepotrzebny. Może to jest dodatkowy jakiś element. Składamy Biblię. O, mamy Biblię. Ona tak wygląda. O, o i w środku tak. I tak się to wszystko prezentuje. Pa! Pa! Tak wygląda klejnocik. Pa!